Przyszła jesień, a wraz z nią warto pomyśleć o porządkach w szafie. Więc jeśli mają Państwo w nich niepotrzebne rzeczy, za duże bądź za małe ubrania, zabawki dla dzieci lub też książki, albo po prostu szukacie czegoś nowego, to warto pojawić się na SWAP Party organizowanym w Nyskim Domu Kultury. Organizatorzy oprócz stoisk przewidują mnóstwo innych atrakcji, w tym pokazy i warsztaty, a to wszystko w miłej i sympatycznej atmosferze.
Wymiana odzieży, możliwość kupna zabawek i książek oraz rękodzielnictwa, a także wymiany porad przy kawie i ciastku. W Nysie startuje nowa edycja z cyklu tak zwanego sprzątania szafy. Choć wcześniej były organizowane takie imprezy, to teraz startują z ramienia zupełnie nowych organizatorek, które zaproponowały na początek października bardzo ciekawe wydarzenie.
W Domu Kultury o godzinie, od godziny dziesiątej do siedemnastej będzie odbywała się impreza, która się nazywa SWAP, SWAP, czyli wietrzenie szafy. SWAP znaczy wymiana, bo główną ideą jest wymienianie się rzeczami, które są nam zbędne. Jest opcja wymiany, czyli możemy wymieniać się rzeczami, oddawać swoje w zamian za coś nowego, fajnego, lub też sprzedawać, jeżeli druga osoba nie chce, nie ma nic do <laughs> zaoferowania, a jest zainteresowana jakąś rzeczą, też może kupić za jakąś tam symboliczną opłatą.
Choć głównym założeniem SWAP Party jest wymiana lub kupno konkretnych produktów, to organizatorki uatrakcyjniły imprezę o wiele innych zajmujących niespodzianek i zapewnią niezapomnianą atmosferę. Loteria fantowa i badanie cery to tylko niektóre z nich.
Też, żeby dowiedzieć się kilku rzeczy takich kobiecych i tym razem udało nam się zaprosić już kilka osób do współpracy i tak na przykład podczas tego dnia firma Oriflame będzie robiła badania cery, będzie udzielała porad odnośnie jej pielęgnacji, dziewczyny z Naturhouse będą badały poziom tkanki tłuszczowej, wody zgromadzonej w organizmie. Wizażystka Marzena Hamankiewicz w ciągu dnia będzie przeprowadzała warsztaty i odnośnie fryzur z warkoczykami na kolorowo i również z makijażu dziennego. Czyli to też jest miejsce, do którego można przyjść i spędzić fajnie czas, pogadać z innymi kobietami, yy, dzieciaki wysłać na warsztaty plastyczne, bo takowe przez cały dzień też będą się odbywały, usiąść, zjeść ciastko, wypić kawę i dowiedzieć się czegoś z babskich spraw. Aczkolwiek zapraszam również mężczyzn, bo to jest taka stricte kobieca w założeniu impreza, ale również będzie nam miło, jeżeli przyjdą panowie.
Ku uciesze organizatorów inicjatywa cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem.
Do tej pory dostaliśmy bardzo dużo zgłoszeń i jesteśmy bardzo zadowolone, bo to są zgłoszenia różnorodne. Są i panie w wieku starszym, ale również są bardzo młode kobiety, mamy młode, które będą przychodzić, będą wystawiały ubrania swoje, jak również ubrania dla dzieci.
Bardzo byśmy chciały, żeby zrobiła się z tego impreza cykliczna, czyli odbywająca się powiedzmy tak jak pory roku, cztery razy do roku.
Bo chcemy też stworzyć miejsce, w którym będzie się działo też kilka fajnych dodatkowych rzeczy dla kobiet.
Każdy, kto ma pomysł na swoje stoisko, może jeszcze spróbować przyłączyć się do Swap Party Nysa. Dodatkowe informacje znajdują się na plakatach, na Facebooku oraz na stronie internetowej Nyskiego Domu Kultury. Swap Party Nysa odbędzie się czwartego października w Nyskim Domu Kultury i wystartuje o godzinie dziesiątej. Zakończenie planowane jest na godzinę siedemnastą, ale jak zapowiedziały organizatorki, wszystko zależy od gości. Zapraszamy zatem na jesienne wietrzenie szafy.